Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę szwajcarską. Potrzebować będziemy 15 deko sera żółtego, 15 deko szynki, 5 ogórków, 4 jajka, łyżkę musztardy, 4 łyżki majonezu, sól i pieprz. I składniki sałatki należy pokroić. Wszystkie składniki kroimy w kosteczkę. Składniki sałatki już mam pokrojone. Przekładamy do miski ogórki, ser, jajka i szynkę. Doprawimy solą, pieprzem, dołożymy musztardę i sałatkę należy dokładnie pomieszać. Dodajemy majonez, musztardę, sól i pieprz. Solą nie za dużo, ponieważ wszystkie składniki były słone, bo i ser był dobrze doprawiony, i szynka, i ogórki. Także do smaku doprawiamy, jak tam każdy ma swój. I tak wygląda sałatka szwajcarska. Dajemy do lodówki, aby smaki się przeszły. O ile Państwu mój przepis na sałatkę szwajcarską się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl Sałatka szwajcarska.